Zadanie siódme. Dany jest trapez, w którym podstawy mają długość cztery centymetry i dziesięć centymetrów oraz ramiona tworzą z dłuższą podstawą kąty o miarach trzydzieści stopni i czterdzieści pięć stopni. Oblicz wysokość tego trapezu. Na początku rozwiązywania tego zadania warto jest sporządzić sobie rysunek pomocniczy trapezu. Tak więc rysujemy trapez, którego dolna podstawa ma długość dziesięć centymetrów, górna to cztery centymetry. Kąty między dolną podstawą a ramionami mają miarę czterdzieści pięć stopni pierwszy i drugi trzydzieści stopni. Następnie zauważmy, że kąt A D F i kąt D A E są sobie równe i mają czterdzieści pięć stopni. Wynika to z tego, że jest, że suma kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni i kąt A D E jest różnicą pozostałych dwóch kątów tego trójkąta. W podobny sposób możemy wyznaczyć miarę kąta F C B. Ma on sześćdziesiąt stopni. Ponadto zauważmy, że długość odcinka D C i E F jest taka sama i wynosi cztery, zgodnie z treścią zadania. Cały odcinek A B możemy sobie podzielić na odcinki A E, E F i F B. Zatem długość odcinka A B jest sumą długości odcinków A E, E F i F B. Zauważmy, że długość odcinka A E jest równa wysokości tego trapezu, gdyż jest to trójkąt prostokątny równoramienny. Ramiona są równe, więc długość A E równa się długości H. Ponadto A E plus F B daje nam sześć centymetrów. Zajmijmy się teraz trójkątem C F B. Tangens trzydziestu stopni kąta przy podstawie równa się długość odcinka C F, czyli naszej wysokości H, podzielonej przez długość odcinka F B. Z tablic możemy odczytać wartość tangensa trzydziestu stopni. Tangens trzydziestu stopni równa się pierwiastek z trzech podzielony przez trzy.
Więc pierwiastek z trzech podzielony przez trzy równy, równy jest długości h podzielonej przez długość odcinka F B. Z tego równania możemy sobie wyznaczyć długość odcinka F B. Tak więc pierwiastek z trzech przez trzy razy długość odcinka F B równa się h. Tak więc długość odcinka F B równa się h podzielone przez pierwiastek z trzech przez trzy, to jest, to się równa h razy pierwiastek z trzech. W takim razie długości odcinków A E i F B możemy wyrazić, wyrazić za pomocą h, naszej nieznanej wysokości trapezu. A E plus F B wiemy, że to równa się sześć. Zatem h dodać h pierwiastków z trzech równa się sześć. Wyciągamy wspólny czynnik h przed nawias. H razy jeden plus pierwiastek z trzech równa się sześć. W takim razie h równa się sześć podzielone przez pierwiastek z trzech plus jeden. Pozostaje nam pozbyć się nie... <clears throat> niewymierności z mianownika. Aby to zrobić, stosujemy wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. A kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b razy a plus b. Zauważmy, że jeśli domnożymy mianownik przez wartość pierwiastek z trzech minus jeden, w ten sposób pozbędziemy się pierwiastka z mianownika. Gdyż będzie tam pierwiastek z trzech do kwadratu, co daje nam wartość trzy. Tak więc domnóżmy przez jedynkę, czyli nic nie zmieniamy, ale zapisaną w ten specyficzny sposób. Pierwiastek z trzech minus jeden podzielony przez pierwiastek z trzech minus jeden. W ten sposób w mianowniku pojawia nam się wzór skróconego mnożenia, a licznik musimy zwyczajnie wymnożyć. Otrzymujemy h równa się trzy razy pierwiastek z trzech minus jeden. Tak więc wysokość tego trapezu wynosi trzy razy pierwiastek z trzech minus jeden centymetrów.